I jest ta historyczna chwila, widzowie. Pojawił się on na czacie. Przywitajcie nowego moderatora na naszym kanale. Jest nim MBB. Jeszcze tak dobrze po polsku nie umie, ale będzie się starał. Witam serdecznie, MBB. MBB Osas. <laughs> Jest i on. Będzie się uczył po polsku. I pamiętajcie, afrykańskie bany bardziej bolą niż normalne. To znaczy, jakie wyrywanie ósemek? Nie chodzi o żadne ośmiolatki, człowieku. Co ty piszesz? Nie, nie, nie. Ósemki chodzi o zęby. O kuźwa. <laughs> Co to? Oryginalnie bardzo to zrobili. W Kamczatce jakiejś. Wild North 2. Dobra, mamy na 50 i to ile skaterów dało? No to kurwa jest! Ej, ile tu jest linii? Jak tu się połapać? 1000 za chyba za niedźwiadki. Dobra, wróciliśmy do dyszki, zajebiście. O kurwa, teraz jest dużo niedźwiadków. 12 900! Ostatni spin! What the fuck? Dlatego trzeba nowe sloty sprawdzać. To jest powalone. Następna nazwa dziwna jakaś. More Unusual Suspects. Kuźwa, to jest slot do zbierania. To będzie slot do zbierania, widzowie, chyba. Dobra, trochę przyspieszył ze zbierankiem. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. Mamy to. Aktywowany dodatkowy wybór bonusu. Jak trafię bonus, miałem rację, to będę miał jakiś dodatkowy wybór. Dodatkowy... Zaraz, zaraz. Ja pierdolę, nie mogę kupić. Nie mogę kupić, bo jest za 6. Co to jest zaryzykuj? O! Oho! W ten sposób możemy to obejść. Nie kupując bonusa za 6, tylko za 3, bo do 4 mogę kupować. Nie, ja nie wierzę w temu slotowi. On to nie zrobi tego. On kurwa tego nie zrobi, ci mówię to. Ostatni. Box! Stop! Kurwa! Nie, ja będę się wkurwiał tylko tutaj. Stop!
Kurwa, baczność!
To jest kurwa droga do niczego, widzowie. To jest do niczego ta droga nie prowadzi. To możemy nazwać oficjalnie skamem. Nie da się bonusa dostać. Wygamblować też się nie da. Nie no, teraz już musimy do końca, widzowie, bo to nie ma sensu chyba.
Kiedy pierdolniesz małym palcem o kant szafki. Kiedy sąsiad kupił sobie nowszą Panamerę. Kiedy mówisz lasce, żeby ogoliła pizdę i rano budzisz się łysy.
Należało mi się to! O! Co za popieprzona sprawa! Niemożliwe stało się możliwe. Skandal. Dupę se wsadź se to w dupę. Naprawdę, jeszcze takiego czegoś nie widziałem w życiu. Wybrzeże Kości Schabowej. Niezły nick, podoba mi się. Easy super bonus! Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Kiedy moje 10666x? Dzisiaj! Dawaj, mocna kula na początek.
O kurwa! Proszę cię! Najpierw mnożniki i ta kula, to jest bardzo potężne. To jest najlepsza kula. To jest najlepsza kula! Kurwcze mać! Nie mów, że nie puści jej, proszę cię! Puszczaj to kurwa dwa obroty jeszcze tylko. Ja pierdzielę, zobacz, jakie symbole mamy do połączenia, nie da mi tego! Nie da mi tego! Nie, kuźwa! Nie!
Próbowałeś bokiem brać tę kulę? Bo ty tak bardziej.
Nie, ale to by nic nie dało i tak. Nie, nie dałoby, bo on był drugi w kulach.
Jak zobaczyłem ją, to jest to. Jak wtedy na Kudemonie wiedziałem, że będzie Max Win i tutaj też wiedziałem, że będzie Max. Sij kurwa kulę, no. O nie! Ja pierdzielę, jak ja widzę o te kręcące się na Play'n GO, to od razu mi się gorzej robi. 20 tysięcy X, na pewno! Miliard procent 20 tysięcy X. Kiedy to się kończy? To ty gadasz, że 1000 zapłacił! Play'n GO! <laughs> Kurwa, jak ja następnym razem pojadę na tę konferencję, to plunę normalnie na Play'n GO. Za przeproszeniem, ale plunę. Widzowie, musicie się znowu pożegnać z fotelem, bo go nie będzie jakiś czas. Muszę wracać do Szwajcarii, do tego, do dentysty pójść z tymi zębami mądrości, bo mi się robi nieciekawa sytuacja. W Barcelonie są dentyści, ale wolę, żeby mi Szwajcar grzebał w gębie niż jakiś Hiszpan. Kurwia mnie to, że dzisiaj tak słabo to idzie. Są bonusy, ale nic nie wygrywamy. Ja pierdolę! Ostatnie puknięcie nie wpuścił nas. Daj bonus na 2 złote, zajebiście będzie. Nie, kurwa mać, idę srać, szczać znaczy się, przepraszam. Idę. Zaległy i za bonus. Zaczynamy od końca, od tyłu. Jest drugi, trzeci i będziesz moją bogini podłogi. To się usuń. Tak kulturalnie ci powiem jeden raz. Usuń się. I teraz masz biegunkę, wyobraź sobie to. Masz biegunkę i srasz tymi wildami. Wyobraź sobie to. Wyobraź sobie to. Dziękujemy. Ty, podczas mycia jednych okularów mogę sobie założyć długie i nie będzie kreta. Mógłbyś się zaprezentować jedno na drugie?
All right, Steve, let's face a few facts.
Nie, lepiej tak. It's time. Hello. To jest hostem. Adamcy. <laughs> My name is Simon. No, kłamie, kłamie. I easy! Dobra, przynajmniej drugiego zobaczymy za chwilę. Jest szansa na Mario. Strzelam, że będzie Małysz. A to jest chyba Mario po miesiącu koksu albo nie wiem co. Bardzo dziwnie mu się patrzy z oczu. Co to jest? <laughs> Ale dziwnie, dziwna atmosfera u nich jest. Strasznie dziwna atmosfera. Nie wiem, po prostu jakby, nie wiem, dziwnie, strasznie jest dziwnie tutaj. Wiem, że coś tam się dzieje nie tak.
Zobaczymy, co tam u Mario. Od tygodnia nie widział światła, bo nie wyrobił normy 400 godzin na Superwheelu. Małysz zasłużył na kromkę chleba i szklankę wody z kałuży za wczorajsze nadgodziny. Aha, i wyłączcie Superwheela temu kretynowi w okularach spawalniczych.
Wyłączyli Super Wheel, nie da się włączyć tego, kurwa. Ty, wszędzie mi wyłączyli to, ja pierdolę, co jest? Naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale nigdzie nie mogę Super Wheela aktywować. On dzisiaj mnie tak wkurzał tymi baitami, że jak teraz wejdziemy na tej stawce do niego, to po prostu będzie albo w topa, albo na plusik. To nie jest takie gówno, właśnie o to chodzi, że to nie jest aż takie gówno. Jak wejdzie dobry setup i dobre połączenie, to wtedy zapłaci, zobaczysz. Jest! Na stówce! Tego bonusa chciałem dostać! 1300, pierwszy spin. Będzie jakieś 10k. Będzie 100x, 10k. A kurwa. Ja pierdolę, nawet 5k nie dało. No to racja, to jest gówno. No to to jest gówno. To po cholery ja w to gram, kuźwa.
Nie wiem.
Pomarańczowa stawka, pomarańczowe okulary. O kurwa! Zmiana okularów. Ja w takie rzeczy wierzę.
5 minutes later.
Totalne gówno. Darmowy bonus! A i Nobi to pasuje. Gamblujemy go. Przegrany. Ale opłacało się. 12 godzina w zaokrągleniu, a my lecimy z ostatnim. Powiedz mi jakieś słowo. Powiedz mi to! Powiedz mi miłe słówko.
No i co ty w mordę pierdolony bambusie, co ty?
No to musimy zobaczyć razem. Naprawdę mu tak powiedział?
You up 4 in the morning playing blackjack, fucking loser.
Kurwa, co mu powiedział? Grasz o 4 rano w Blackjacka, ty jebany przegrywie.